Wow! To mogę powiedzieć o tych spodniach i koszulach. 100% lnu. To, co kochacie, czyli materiały dobrej jakości w super cenach. Spodnie na tą chwilę pojawią się w dwóch kolorach, czekolada oraz fango. Oczywiście, jeśli zakochacie się tak w nich jak ja, wprowadzimy do sprzedaży inne kolory. Jest ich około 10, także naprawdę rewelacja. Spodnie dziewczyny są tutaj na gumeczce, posiadają rozmiary S, M oraz L. Oczywiście mamy kieszenie, zapinane są tutaj na zamek i guzik. Do tego mamy koszule zapinane na guzik, posiadają również tutaj koszule kieszenie. Możecie zakupić osobno lub możecie zrobić sobie taki super zestaw. Ten fango również, zobaczcie, jest przepiękny, ta czekolada jest genialna. Komplet założycie kobietki do klapek, do szpilek. Pokażę Wam, jak naprawdę rewelacyjnie prezentuje się tutaj ze szpilkami. Założycie go do pracy, na spacer. Także naprawdę macie tutaj wiele możliwości. I teraz kolor fango ze szpilkami. Także widzicie, że kochana, można założyć te spodnie do pracy, do biura, na miasto, wszędzie. Ja sobie tu teraz troszkę związałam tą bluzeczkę. No, wyglądają fenomenalnie. Spodnie będą rewelacyjnie się prezentować dla Ciebie w wieku 18 lat i dla kobietki, która ma 55 albo i więcej.